dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start, sto. Prawy pięć, sto. Przez szczyt. Prawy cztery, nie ciąć. Do lewy trzy przytnij. dwadzieścia. Lewy cztery krótki. dwadzieścia. Z uwagą, lewy cztery. Przechodzi prawy cztery długi, nie ciąć. siedemdziesiąt. Lewy sześć. sześćdziesiąt. Prawy sześć. pięćdziesiąt. Lewy trzy przytnij, uwaga, syf. osiemdziesiąt. Prawy pięć. trzydzieści, lewy trzy. Przechodzi prawy dwa minus na oponach, uwaga, syf. trzydzieści. Prawy sześć nie ciąć. Do lewy trzy nie ciąć. siedemdziesiąt prostować. Prawy trzy minus nie ciąć. Do lewy cztery minus nie ciąć. dwadzieścia. Lewy trzy. Za śmietnik, uwaga, wąsko nie ciąć. Za śmietnik lewy. trzydzieści. Prawy trzy. Do lewy cztery, uwaga. czterdzieści. Prawy cztery, przytnij z uwagą. sto pięćdziesiąt z uwagą. Prostuj lewą dziurę. Lewy cztery, ciąć trawą. Możesz kurwa. dwieście pięćdziesiąt. Hamowanie z uwagą. Wybija. Prawy trzy z uwagą. Przechodzi prawy sześć, przytnij. pięćdziesiąt. Lewy cztery. Dalej. Dalej. Do lewy cztery przytnij trawą. Szczyt za szczytem osiemdziesiąt prostuj. Lewy cztery z uwagą, z uwagą.
dwadzieścia, lewy trzy przytnij. Przechodzi prawy cztery na szuter z uwagą. Lewy trzy z mega uwagą. Do prawy cztery bardzo długi. czterdzieści prawy trzy. Do lewy trzy z uwagą. trzydzieści. Lewy sześć przytnij.
Proszę być mikrofon.
Lewy sześć przytnij, do prawy cztery z uwagą. czterdzieści. Lewy trzy śmiało. Do sześćdziesiąt prostować. Lewy sześć. Do uwaga prawy pięć. dwieście prostować prawą. Lewy sześć nie ciąć. Przechodzi prawy sześć.
Czekaj.
Przechodzi prawy sześć, pięćdziesiąt. Lewy sześć nie ciąć. Do prawy cztery, dwadzieścia. Prawy pięć przechodzi. Lewy pięć przytnij, uwaga wąsko. siedemdziesiąt. Lewy sześć. Przechodzi prawy pięć plus sto. Skoty. Lewy sześć. Do prawy sześć. Do lewy cztery długi podwójny. Podwójny. Drugi. dwadzieścia, prawy trzy długi. trzydzieści. Lewy dwa. dwadzieścia. Lewy sześć. czterdzieści. Prawy sześć z uwagą. Przechodzi lewy pięć plus. pięćdziesiąt. Lewy sześć. pięćdziesiąt.
Tak.
Prawy sześć. Szczyt. sześćdziesiąt. Prawy cztery długi. Nie ciąć. Przechodzi uwaga lewy cztery. Uwaga lewy cztery, dwadzieścia. Lewy cztery. Do zaszczytem dziesięć, prawy sześć. Prawy sześć, trzydzieści. Prawy sześć, trzydzieści. Lewy sześć. Do prawy pięć, uwaga, wybija. pięćdziesiąt wybija. Lewy pięć, czterdzieści, lewy cztery długi. Przechodzi prawy pięć, przytnij.
Do lewy pięć przytnij. Do prawy sześć plus. sześćdziesiąt.
Czekaj.
Prawy cztery. czterdzieści. Lewy cztery, nie ciąć, uwaga, wąsko. czterdzieści. Prawy pięć. Do prawy trzy. Przechodzi na oporze prawy dwa plus. czterdzieści. Lewy dwa podwójny. Drugi pięćdziesiąt. Lewy sześć. Przechodzi prawy trzy. Przechodzi prawy trzy, dwadzieścia, mostek. Lewy dwa. trzydzieści. Prawy pięć. Przechodzi lewy sześć, przytnij. Przechodzi prawy pięć. sześćdziesiąt prostować. Prawy sześć. Do lewy trzy ciąć. Przechodzi prawy sześć. Prawy sześć, dziewięćdziesiąt prostować. Lewy cztery do, uwaga, lewy dwa przytnij. Lewy dwa przytnij na ogrodzeniu. Lewy sześć przytnij. trzydzieści. Uwaga, uwaga, prawy trzy lewą. Prawy trzy lewą. siedemdziesiąt. Lewy pięć przez lotną. Wyjdź prawą. sto. Meta stop. osiem siedemset pięćdziesiąt. O, włączyć wentylator, dobrze. Zdrawim, zdrawim.